Jest, proszę Państwa, w czerwonym kasku Wiesław Jaguś. Ostatni wyścig tego sezonu dla obu zespołów w drużynowych mistrzostwach Polski i ten ostatni bieg decyduje o tym, kto dostanie złote medale. No nie pamiętam takiej sytuacji, proszę Państwa, w polskim sporcie żużlowym. Nie powiem, że jest to na pewno pierwsza tego typu sytuacja. W końcu play-offy mamy od kilku lat, ale naprawdę dziś wszystko rozstrzyga się w ostatnim biegu. Jak mówiłem, ponad 6 miesięcy pracy, tyle spotkań rozegranych, tyle biegów przejechanych przez wszystkich zawodników, dramaturgia, a teraz wszystko zależy od niecałych 60 sekund i jednego biegu w wykonaniu czwórki zawodników najlepszych w tym spotkaniu. Sebastian Ułamek w żółtym kasku i Greg Hanckock w białym na pierwszym i na trzecim polu startowym żużlowcy z Wrocławia. W czerwonym kasku Wiesław Jaguś i w niebieskim sam mistrz świata Tony Rickardsson. Ostatni bieg decydował także we Wrocławiu. Tam gospodarze wrocławianie wygrali 5-1. Właśnie chyba ci sami zawodnicy spotkali się, o ile dobrze pamiętam, Hanckock i Ułamek w walce z Rickardssonem i Jagusiem.
Dokładnie tak, na pewno dobrze pamiętasz, tylko że było inaczej, że Rickardsson startował z pola trzeciego.
Proszę Państwa, no zobaczymy, jak będzie teraz. No trudno mówić, że historia powtórzy się, czy też może się powtórzyć. Po prostu to będzie walka o wszystko. Sebastian Ułamek i Greg Hanckock kontra Wiesław Jaguś i Tony Rickardsson. Bieg o drużynowe Mistrzostwo Polski. Zwycięstwo każdej z pary daje automatycznie medal, złoty medal tej drużynie. Natomiast remis wrocławianom. Proszę Państwa, ruszyli do walki Rickardsson i Jaguś. Hanckock trzeci, na czwartej pozycji Ułamek, ale szarża teraz Grega Hancocka. Już jest zamiast 5-1, 4-2. Nie, Jaguś odzyskuje pozycję. Fenomenalna kontra ze strony Wiesława Jagusia. Greg Hanckock walczy niesamowicie w tej chwili, ale Tony Rickardsson jest na czele. To najważniejsze dla fanów z Torunia, bo remis w tym biegu oznacza, proszę Państwa, zwycięstwo żużlowców z Torunia w meczu. Remis w meczu dałby tylko złoty medal żużlowcom z Wrocławia, ale o ten będzie ciężko.
Bo Sebastian Ułamek został daleko z tyłu, a Hanckock ma sporą stratę do Rickardssona. To już niemożliwe, proszę Państwa, dla wrocławian. A więc torunianie mistrzami Polski. Jeszcze ostatnie okrążenie, ale nawet gdyby Hanckock wyprzedził Jagusia, to tutaj w Toruniu będzie wielka feta. Atakuje Greg Hanckock, żużlowca z Torunia. Jeszcze jedna desperacka szarża Amerykanina w walce o drugą pozycję, ale to już nie ma znaczenia. Uniesiona ręka Tony'ego Rickardssona. Jest złoty medal dla żużlowców z Torunia. Teraz niebezpieczna sytuacja, bo kibice wtargnęli na tor. No proszę Państwa, 11 lat czekano tutaj w Toruniu na drużynowe Mistrzostwo Polski. No jak teraz zjechać z toru? To zadanie trudne do wykonania. Bokiem tam po murawie próbuje przedrzeć się Sebastian Ułamek. Piękny mecz, piękna walka i Mistrzostwo Polski. Jak zawsze w takich przypadkach powiemy, że zasłużone, gdyby wygrali żużlowcy z Wrocławia, nasze oceny byłyby chyba podobne.
Na pewno tak, rzeczywiście końcówka sezonu należała, można powiedzieć, do zespołu z Wrocławia. Jechali bardzo dobrze, jechali w Gorzowie, no pokrzyżowało im trochę szyki mecz w Bydgoszczy. Jednak rzeczywiście zespół bardzo dobry, no poza drobnymi wpadkami niektórych liderów tego zespołu w całym sezonie rzeczywiście było bardzo dobrze.
Fetowany Tony Rickardsson ma Szwed na koncie 4 tytuły indywidualnych mistrzostw świata, ma na koncie drużynowe Mistrzostwo Świata z drużyną Szwecji. Proszę Państwa, ma w swoim dorobku także drużynowe Mistrzostwo Anglii z zespołem Ipswich, także drużynowe Mistrzostwo Szwecji, choć nie w tym sezonie. No i brakowało mu tylko drużynowego Mistrzostwa Polski, choć od wielu lat ściga się na polskich torach. Teraz w dorobku Tony'ego Rickardssona także drużynowe Mistrzostwo Polski z zespołem Apatora. Przed momentem widoczny także Andreas Jonsson, drugi ze Szwedów, który miał znakomity sezon. Wszyscy uradowani, ale teraz dopiero widać, jak ogromne to było napięcie, jak wielkie nerwy towarzyszyły temu spotkaniu. Robert Kościecha.
Proszę Państwa, ostatni 15. bieg we Wrocławiu, gdy zaczęły się play-offy, Wrocław rozstrzygnął też w 15. biegu, wygrywając 5-1. No, powtórzyła się sytuacja z Wrocławia, że w rewanżu Torunianie wygrali bieg w stosunku 5-1, 15.
Przyjemnie tego posłuchać, proszę Państwa. No nikt tu już nie panuje nad sytuacją. No nie pochwalamy takiego zachowania kibiców, ale z drugiej strony no trudno się dziwić. Tyle lat czekali na ten moment właśnie, a jeszcze tą całą frustrację i te nerwy przed tym spotkaniem potęgowała ta sytuacja z 96 roku, kiedy też byli o krok, a nie udało się wówczas zdobyć mistrzowskiego tytułu.
No na pewno zbyt mało sił porządkowych, ochrony sprowadzono na takie ważne zawody. No niepotrzebnie doszło do wtargnięcia kibiców na płytę.